No już jesteśmy na Florydzie, West Palm Beach, gdzie przyjechały moje drzewka z Oregonu. Proszę, takie drzewko jedyne 65 dolarów. No w ogóle choinki amerykańskie są przepiękne. No, w Polsce to nic nie ma, że nic nie mam przeciwko polskim drzewkom, ale takich choinek to w Polsce nie ma. Pewnie klimat, albo ustrój, albo polityka Busha, albo Obama. Nie wiem, kto jest za to odpowiedzialny, ale drzewka są przepiękne. Na takie drzewko to też trzeba mieć odpowiednie mieszkanie, bo ma dobre 3,5 metra wysokości. Ciekawe, ile takie kosztuje. 140 dolarów. No tu też parę podobnie wysokich. Są też oczywiście niższe. No i drzewka są w namiocie, bo na polu gorąco, więc długo by nie wytrzymały, także stoją w wodzie, żeby wyglądały świeżo, a opadną dopiero jak się do domu weźmie. Proszę, nawet sosna jest. To sosen się u nas nie kupuje, no ale tutaj różnie bywa. A to moja ciężarówka. Hi, how are you?
How you doing?
I'm the trucker.
Are you trying to truck?
Yeah. A tu nasze świeże drzewka. No i tak wygląda pogoda grudniowa w Miami. 30 stopni ciepła, słońce świeci upalnie. Jak to na świętach powinno być.